Bimbano! Z tej strony Żeltix, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Fortnite. Oczywiście zaczynam nową serię, czyli Fortnite Łowcy Koron. Tak więc no, yy, będziemy grali na zero budowania solo, gdyż chcę, żeby było fajnie, no wiecie. Nowa seria i w ogóle, zresztą niedługo nowy chapter drugi będziemy nagrywali, chociaż prawdopodobnie to się jednak nie uda. Nie wiadomo, zobaczymy. Więc, więc no, zaczynamy. Klikamy graj. O, może zobaczymy, co jest jeszcze w sklepie. O, no, marshmallow. Melo, yy, dobra, manekin jakiś. Mhm, dobra, Jaeger. Nie. Obiłam Kenobi, no tak, wiem. Bardzo bym chciała tego skina, w sensie tę emotkę, nie skina, ale no niestety powiedzieć nie mam właśnie do tego fałdolca. W sensie mam, ale zbieram je na innego skina. Tak więc no. Ym, niedługo powinno się zacząć. O, już się dobiera gracze. Więc no, widzimy się za chwilę. Dobra, już się właściwie gierka zaczyna. Teraz będzie mniej więcej się zaczynać. A ja bardzo się cieszę, że zaczynam nową serię. Wiecie, no po prostu to jest coś super, bo rzadko co zaczynam jakieś, nie wiem, zaczynam pełną serię ostatnio i mamy pomysły na wiele innych serii, a zresztą zauważyłem, że nikt mnie nie ogląda i chcę, żeby to się zmieniło. I, i czemu gram Bambikiem? Czekaj, dlaczego mam bam, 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 mam Bambika? O, jest! I mam zwyczajnego skina, trochę polagowało, skina innego pozamieniało, skina innego <laughs> pozamieniało, nie uda się. Okej, no więc no. Polećmy może na jakieś dobre miejsce, dajcie chwilę, wybiorę na mapie. Weźmy szosa Chonkersa. Tutaj może polećmy. Akurat tu podejrzewam, że mało osób leci. Chcemy zobaczyć. Będziemy grali dotąd, a w końcu zdobędziemy kolejną koronkę. Więc tak. Lecimy tutaj. A jak już właściwie będziemy może na miejscu, choć nie, to nie byłoby ciekawe. O, patrzcie! Flaga Ukrainy. Kolejny klocek! Okej. Okay. Tam. Jeżeli ktoś z was ogląda Ernesta, to bardzo fajnie, bo oczywiście, no, jest nadzieja, że w ogóle chyba. Chociaż nie, lepiej tam nie lecieć, lepiej tam nie lecieć. Jesteśmy jakieś... Tutaj może, tutaj jest be-, będzie bezpieczniej, tutaj będzie bezpieczniej. Na sto procent. Więc lecimy tutaj. Szukam jakiejś ładnej chałupki. Co to jest? Po tablicy lecę.
My Belnot. My Belnot czterdzieści musimy zdecydować. No, najpierw weźmy sobie jakieś bronie. Najpierw to na pewno nie pistolet. Tak więc no. O! Piwko. Nie, dobra. Chodźmy. Czekaj, przecież tam skrzynia jest. Dobra. Yy, tutaj. Uuu, wyrzutnia rakiet kowadło. Mam trzy pociski tylko, więc no, musimy je dobrze wykorzystać. Wszyscy jesteśmy w jakimś dziwnym polu. Weźmy sobie strzelbę, pompkę. I oczywiście to. Nieźle strzela, ale jakoś za wolno. Nie będzie. Rzesz. Rzesz. Dobra. Jakoś nie za dużo amunicji mam, ale lepiej, więc lepiej szukajmy gdzieś jeszcze jakiejś amunicji. Dobra, jak już wszystko cały ten dom przeszuka, to mi się wtedy widzi. Już przeszukałem całą. Właściwie prawie tam nic nie ma. U, może zobaczymy teren. Dobra, nic nie ma, tak więc no, idziemy dalej. Ym, jak na razie musimy znaleźć jeszcze Bajbenot cztery. Też la. Coś chyba z tej strony. Lepiej uważajmy. Jakby co dużo grałem w Red versus Blue, więc na pewno nic mi się złego nie stanie. Yy. Uuu, czekaj, pojazdów, co to jest? Dobra, sieci nadal zostały. A właśnie, niedługo ma być też event Fortnite. czwartego czerwca tego roku od godziny dwudziestej drugiej, tak więc no. Oczekujcie widzowie na event. A jeżeli również macie Fortnite'a, to lepiej wchodźcie i grajcie. A kupujące rzucenie. A, i zdobyłem sztabki. No i fajnie. Ładnie zadanie ukończone, bo już ktoś inny, bo już widzę. Więc no. Skoczmy sobie. Dobra, nie idzie tak. Mamy tego bar jakiś. No, musimy znaleźć jakiś dobry, jakiś dobre miejsce. U, mam auto, ale lepiej go nie, z niego nie korzystać. Więc no, nie mam nic ciekawego. To więc się właśnie, jak mówiłem, widzimy za chwilę, aż w końcu się naładuje. Dobra, widzowie, słuchajcie! Już się zaczyna coś! Tylko musimy uważać. No, to zabity. To nie wszystkiego. Gdzieś coś tu jest w pobliżu. To. A! Dobra, zabity! Co on tam miał? Czyli miał... Mhm, klombowce. To nie z karabinki i tyle, okej. No nic, akurat nic chyba z tego nie jest nam potrzebne, ale... Nie klombowice.
U, o nie! Dobra, widzowie, nie to była akcja. Jeden został zamordowany przez kogoś innego, a ja zamordowałem tego kolejnego. Właśnie zastanawiacie się, kto uratował Huggy'ego Wuggy'ego, bo ja mam taką teorię, że jeżeli w chapterze trzecim głównym antagonistą będzie prototyp, prototyp, w sensie widziałem parę już teorii niestety o tym, więc trochę zaspoilerowałem. Prototyp, no to będzie to tak, że to śmiesznego po prostu. Że najpierw Huggy Wuggy został uratowany przez Mommy Long Legs, a Mommy Long Legs został uratowany przez prototyp. To byłoby trochę śmieszne. Się, wiecie, jak mówiłem, spoilerowałem sobie, więc proszę nie miejcie ten prototyp. Okej, dobra. Chodźmy, dobra, będą spore lagi, tak więc no, musimy zrobić krótką przerwę. Jak dojdę gdzieś, to zobaczę. Zatrzymałem się na chwilę tutaj po to, aby wam pokazać Ukrainę. Tak. Ona nigdy nie umrze, bo tutaj jest. I lepiej nie wzburzać, bo to będzie oznaka, że nienawidzę Ukrainy. A to nieprawda, ja ją kocham. Więc no. Szukam teraz jakichś nowych wyzwań, w sensie... No to trochę... Ty, czugi! Fajnie są te nowe. Teraz takim, czy został zastrzelony. Nie wiem, co to jest, ale musimy już gdzieś...
Widzę, że chyba go nie ma. Y, nie wiem, co się stało, wiecie? Dobra, robimy przerwę, aż w końcu wygram, ok? Dobra, widzowie, musimy niestety skończyć odcinek. Niestety nie udało się. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się. Naura!